Cześć, chciałem Wam pokazać, jak łatwo i szybko można złożyć naszą piaskownicę. Więc otwieramy pudełko. W środku mamy dwa takie rozkładane panele, które po prostu otwieramy. Trzeba pamiętać, żeby te zawiasy były na dole, żeby przykrył je piasek. No więc otwieramy te panele, wpasowujemy. Bierzemy wkręty i takie kątowniczki. Dobra. To samo robimy z drugiej strony. To nam się to wszystko pięknie tutaj zaczyna schodzić i wygląda to mniej więcej tak. I właściwie piaskownica jest gotowa do użytku. Wszystko zajęło nam 3 minuty. Powodzenia.